Tak na początek, Tomek, może trochę humorystycznie, jak ocenisz swój występ?
Fantastycznie. Nie, tak serio to mega mi głupio, bo mimo że strzeliłem bramkę, dostałem w ciągu 7 minut chyba dwie żółte kartki. Chociaż ta druga uważam, że niezasłużeniem, pierwsza myślę, że powinna być.
Na loży prasowej mieliśmy wątpliwości. Ta druga żółta kartka to była za dyskusję czy za symulkę?
Za symulkę, ale z tym, że od razu wstałem, więc nie rozumiem tej sytuacji.
A jak ocenisz całe spotkanie w wykonaniu naszego zespołu?
Ech, ale które minuty pierwsze, czy bo tam ostatnich to nie widziałem, byłem w szatni, więc... <laughs>
Znaczy, no to, co widziałeś.
Kurczę, wydaje mi się, że tak trochę brakowało gry piłką, zdecydowanie.
Wiesz, że mamy lidera.
Fantastycznie, no cieszę się.
To powiedz, jak oceniasz te minuty, których nie widziałeś?
Myślę, że zagraliśmy dobrą piłkę. Jak zszedłem, myślę, że już wtedy poszło, tak słyszałem. Znaczy, tak myślę.
Czyli jak zwykle twoja wina.
Naturalnie.